Cześć. Dziś spróbuję wykonać pierwsze moje loty dronem, którego wczoraj zakupiłem. Jest to Mavic Air. Dzisiejsza aura pogodowa nie jest zbyt dobra na testowanie drona czy naukę latania, gdyż jest dość silny wiatr. Tak przynajmniej mi się wydaje, że jest zbyt silny wiatr jak na latanie dronem. Aczkolwiek idę w takie miejsce, gdzie być może będzie ten wiatr mniejszy. Zobaczymy. Dobra, więc dotarliśmy na miejsce testów. Jest to rekreacyjny zbiornik wodny w Lędzinach. Nazywam to miejsce kraterem, bo tak troszkę wygląda. Zobaczymy, czy tutaj będzie przyjemniej i czy będzie mniejszy wiatr. No może i miejscówka fajna, aczkolwiek te linie wysokiego napięcia nad miejscem startu i lądowania, które sobie wybrałem, no nie jest to najlepszy pomysł. Wprawdzie nic się nie stało, ale no generalnie nie wiem, jak się może zachować dron w miejscu, gdzie znajdują się linie wysokiego napięcia czy jakieś inne takie elektromagnetyczne urządzenia. Już pomijam fakt, że mogę w te druty wlecieć po prostu, nie? Jakby tam na przykład zwariował dron czy coś tam, nie? Także miejscówka fajna, dużo otwartej przestrzeni, aczkolwiek w górę no to nie polatamy. Także poszukamy innej miejscówki.
Mavic Air jest moim pierwszym dronem, więc nie mam za bardzo porównania. Chwilę latałem Sparkiem, dosłownie chwilę parę lat temu latałem Phantomem dwójką, ale to dosłownie przez kilka minut. I to są moje wszystkie doświadczenia, jeśli chodzi o dronowanie. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony intuicyjnością obsługi Mavica Air. Generalnie w Sparku też jest podobnie. Zestaw, który kupiłem, to wersja Fly More Combo. W skład zestawu wchodzi dron oczywiście, 3 baterie, ładowarka. Ładowarka jest z możliwością ładowania w jednym momencie 4 baterii. Dodatkowo jest cały zestaw akcesoriów, czyli torba, futerał, kabelki do różnych telefonów, aparatura, dodatkowe gałki do aparatury, jeszcze kilka pierdółek. Generalnie jestem bardzo zadowolony, jak na 15 minut lotu, to w sumie jedną baterię dopiero zużyłem. Generalnie jak znajdę jakieś lepsze miejsce do testowania, to być może potestuję również te autonomiczne loty, których jeszcze tutaj nie udało mi się przetestować, bo z uwagi na bliskość linii wysokiego napięcia, no trochę się obawiam, że ten dron po prostu zgłupieje gdzieś tam i wleci w te kable, czy tam i się rozbije, czy cokolwiek mu się stanie. Obsługa jest bardzo intuicyjna. Kurde, ale wieje. Dobra, idę po inny mikrofon, bo strasznie wieje. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Ponieważ strasznie wieje, więc uznałem, że może lepiej będzie z takim mikrofonem. Dobra, więc zaczynajmy. Ale śmieszny ten mikrofon, nie? Więc może lepiej zmienię miejscówkę. Jako że teraz mi się już nie chce iść nigdzie indziej, to sobie tutaj jeszcze polatam tak rekreacyjnie w tej z powrotem, obczaję sterowanie tego drona, a jutro być może uda mi się polatać w nieco bardziej ambitny sposób i też przetestuję wszelakie tryby inteligentne, autonomiczne. Także do zobaczenia wkrótce. No i wkrótce nastąpiło i jest teraz, czyli 2 dni po moich pierwszych lotach Maviciem Air. Nowe, lepsze miejsce do latania dronem zostało już znalezione. Miejscówka jest jaka jest. Każdy widzi, ci co oglądali moje filmiki z łowienia burz, nagrywania w timelapsów, mogą już kojarzyć to miejsce. Ci co nie widzieli, zapraszam do obejrzenia wspomnianych filmów. Link do playlisty powinien się gdzieś tutaj pojawić. Tu, nie wiem. Albo w opisie.
Znajdujemy się na wzgórzu Klimont w Lędzinach z charakterystycznym malowniczym kościółkiem na szczycie, który jest za mną. Nie ma tu linii wysokiego napięcia, więc chyba powinno być nieco bezpieczniej. Zaraz okaże się, czy mam rację. Wiecie co? Muszę wam się do czegoś przyznać. Ten film to już nagrywam prawie miesiąc i w zasadzie to już mam wylatane jakieś 3,5 godziny łącznych lotów oraz chyba jakieś 30-40 km. Także rozumiecie, ten film nie powinien już nazywać się Pierwsze dronowanie, tylko nie wiem, początki dronowania, może tak go nazwę. Zobaczymy. Tak czy siak, miejscówek, których już tutaj latałem w okolicach mojego miejsca zamieszkania, w zasadzie znalazłem kilka. Miejsce, w którym teraz jesteśmy, jest chyba najlepsze z dotychczasowych. Nie ma tu żadnych linii wysokiego napięcia. Jest to przestrzeń otwarta dosyć, same łąki, lasy. Obok tylko niestety jest trasa szybkiego ruchu, ale no, do niej to mam daleko. Nie ma tutaj też żadnych zabudowań, więc w zasadzie mogę sobie bezpiecznie, legalnie, całkowicie latać i trenować. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie podobał się, to zostawcie łapkę w dół, ale skomentujcie i napiszcie, co się nie podobało. Jeżeli chcecie być informowani o kolejnych moich nowych filmach, kliknijcie subskrypcję i najlepiej jeszcze ten dzwoneczek, żeby być na bieżąco informowani o wszystkich filmach, które się pojawiają na kanale. No i to tyle. Zapraszam do kolejnych moich filmów.